Witajcie! Tutaj koniarka X X D. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać e, mojego konia Knabstrup Ogiera, którego nabyłam wczoraj. On wygląda tak. I bardzo mi się podoba. Naprawdę jest wspaniałym, wspaniałym koniem. E, on, tak, nazywam go Messi. E, ponieważ e, po prostu mi przypomina piłkarza. Nie, że ja jakoś lubię piłkę nożną, tylko po prostu jakoś tak, jakoś tak nie wiem dlaczego, ale po prostu mi przypomina piłkarza. E, tak. No, no i y, on ogólnie jest bardzo ładny, bardzo mi się podoba, bardzo się cieszę z jego zakupu. E, ogólnie chciałam uzupełnić e, moją rodzinkę achałtekijską. E, no ale on mnie tak zauroczył, że musiałam go wziąć. Jest taki słodziutki, taki jejku. E, naprawdę bardzo kochany. E, on będzie koniem mojego jeźdźca z zestawu do skoków. E, no, Knabstrupy raczej skaczą. Piszcie w ogóle w komentarzach, bo ja nie jestem pewna, ale mi się wydaje, że raczej, że raczej e, skaczą. No i tak. Bardzo mi się on podoba. Jest wspaniały, bardzo go polecam. No i, no i ogólnie jest słodki bardzo. Zamierzam y, mu dorobić derkę y, z kolorami Barcelony y, oraz y, ochraniacze czy tam owijki y, również w kolorach getrów Barcelony. <laughs> No i, no i tak on wygląda z drugiej strony, tak. Pewnie jakieś błędy w anatomii zawsze się znajdą, natomiast ja ich aż tak bardzo nie widzę. Może ta noga przednia, chyba troszeczkę za długa, chociaż yy, no. Ale, ale według mnie jest bardzo piękny, wspaniały, no i ogólnie słodki i bardzo go polecam. No dobra, no to cześć, yy, subskrybujcie, łapki w górę, pa, koniarka X X D.